Ostatnia fala hejterów spowodowało, że Spider-Man miał teraz nowe wyzwanie. Wyszukiwać po nocach hejterów, którzy komentowali film.
Ej ty, hejterze! Widzę cię tam, elu! Halo, witam was wszystkich serdecznie, to ja, Stuu. Tak jest, Spider-Man nie jest dzisiaj, ubrałem specjalny strój dla powrót jeden z waszych ulubionych serii Scribblenautsy. Ciśniemy z powrotem Scribblenautsami, tylko że tym razem Unmasked, czyli gramy jako superbohaterowie w świecie Marvel DC i będziemy ratować świat. Myślę, że będzie zajebista przygoda. I oglądniemy sobie ten początek też.
What makes a hero?
Bot. Ja będę lektorem.
Is it power?
Co stworzy bohatera?
Is it speed?
Czy to jest moc?
Is it facing your fear?
Prędkość? Czy to jest
Are heroes born out of a sense of duty?
stawianie się przed waszymi...
Can a
A few moments later.
O, Lily! Gdzie jesteś, Lilio? Jestem tutaj. Nogi mnie strasznie bolą. Ale będzie dziwnie grać w stroju Spidermana. Hold on, Lily. I'm coming. Woohoo! Woo! Yo! Atak! O, teraz możemy atakować. No w sumie słusznie. Press to attack. Atak. Atak. Aha, prawy przycisk. O, jaki badass, kurde. <laughs> Maxwell, jaki badass teraz. Prawym przyciskiem możemy atakować. Zajebiście. To ten ziomek się pruje? To ten był? To ten ci złamał nogi? Co? Kurde, czapko ludzie? Nie ma opcji. Dobra, dawaj ten globe i doktor. I need a doctor. Dobra. Type a word. Stworzymy jej Lizard Doctor. Czemu nie? Niech będzie lizardem, skoro jesteśmy... Może być Limpid. O! Jakiś kinczol. <laughs> Spoko. I możemy do kosza wyrzucić. Trochę rasistowskie, ale już wiemy, już poznaliśmy się z rasizmem w tej grze, więc spoko. O, i ten doktor jej naprawił nogi. Tak, od razu. O, wszystkie gwiazdki nam uciekły. Batman! Witam, Batmanie. Co? Myślisz, że możesz lecieć tak i robić problemy? I muszę przyznać, że już to wygląda zdecydowanie zajebiście niż ostatnie. Myślę, że będzie faza. Excited? Podekscytowani? Lajkujcie. Zobaczymy, ile was jest. We're good guys, just like you. Czyli będziemy pomagać mu. Kurde, czemu ubrałem się w Spidermana? Ja pierdzielę. Someone matching... O! The Joker! Musimy znaleźć Jokera. Może pojawić się z powietrza. Wow, ale pisk! Co to był jej głos? O, to ten cypol tutaj. Peter, kids, I'm here to fulfill my contract. O, Batman versus ziomek!
Dawaj go! Chłopao! Chłopem, hum, crack, bam, smack! Musimy go zabić. Batmana musimy pomóc. O, dobra, musimy Batmanowi pomóc. Damy mu Big Balls! Duże jaja, żeby mógł po big bacon, big bacon. Oh damn! Jest! Flashbanga, co to jest? CS? Got away for now. Czyli Big Bacon Batman. Ja pierdzielę, zajebiście to brzmi. Big Bacon Batman. Tytuł na odcinek. Nie no, nie wiem. Pomyślimy. Big Bacon Batman pokonał robota. Pomogliśmy mu. Będziemy super bohaterem. Chyba najlepszym. Ej, co z moim tym światem robisz? A, czyli nie wrócimy do domu, bo zepsuło się. Super. Ale możemy naprawić u Batcave Batmana. Spoko sprawa. To możemy iść. No to idziemy, prowadź Batmanie, mój kolego. Of course, Lily. Autograf chyba cię pocięło. Musimy uratować świat. Wszystkie gry polegają na ratowaniu światu teraz. Commissioner Gordon. Dobra, idziemy zobaczyć tego typa. Tutaj mamy jakieś W. Idziemy zobaczyć, czy ten ziomek potrzebuje jakiejś pomocy. O. A, czyli to są jak gwiazdki, które były wcześniej. Deadshot disabled my vehicle. To musimy naprawić, skoro nie zadziałało wcześniej. Lizard, bo ja chcę lizard. Lizard. Dobra, zobaczymy. O, ej, o, wyobraźcie sobie. Liquid mechanic. Mechanik zrobiony z wody. Spoko sprawa. Puh. Zrobione, naprawione. Samochodzik działa. To jest ten ziomek z Batmana, nie? Naprawiliśmy. O, to jest reputacja! Zajebiste. Już nie jakieś takie gejowskie gwiazdki, cokolwiek, tylko teraz reputacja, takie jak w GTA. Musimy pobudować nasz street cred, naszą reputację, żeby wrócić. Ale co on ma takie kurde nogi? Strasznie, zobaczcie kurde, jakie potyczki. Musimy mu zmienić te nogi. Ubieramy mu jakieś Jordany czy coś. Jordan shoes? Got my J's on. Niech będą Jazzy shoes. Dokładnie. Yes! I od razu lepiej. Możemy cisnąć teraz do kolejnego miejsca. Commissioner Gordon said he's entrusting you. Aha, to jest Bane? Wygląda jak Bane. Oh shit. Nie, to jest Sash. Sash. Nie, nie, pierwszy raz słyszę takiego ziomka. Musimy go wziąć do góry i do więzienia. Spoko, żaden problem. Weźmiemy go na smycz.
O, ale fajne dodatki dodali, kurde. Click Maxwell. Click the Maxwell icon. O, ale fajne. Czyli możemy zobaczyć, gdzie musimy być. Czasami to jest bardzo potrzebne. I możemy go przeprowadzić. Dobra, czyli Mr. Sracz. Mr. Sracz nazwiemy go, bo tak mniej więcej <laughs> wygląda to Mr. Sracz. Weźmiemy go na smycz psa. Dog, leash. Ale to będzie źle. Dark, niech będzie dark. Use this to attach multiple objects together. Czyli attach to penis, attach, <laughs> and attach to me. Ej! Ej! No całkiem to za bardzo nie działało. Jak mamy tego typa wziąć? A, tak. O, jest, działa! <laughs> Ej, tylko policjant musi się przesunąć, posunął się, zajebiście. Dobra, mam nadzieję, że zadziałało, zadziałało! Oh yeah! Tylko że nam smycz znikła, więc możemy od razu. O! Ocie! Patrz, reputacja nam spada, jak używamy te same słowa. Zajebiście. Dobra, teraz weźmiemy go. Już wiem co, bo przyszło mi do głowy. Wsadzimy go do trolley. Tesco trolley. Trolley, czyli trolley to jest wózek. Tasty trolley, może być. Trolley vehicle. Yes. What the fuck is this? Dobra, wsiadaj, ziomek. Możemy go odebrać? Z chęcią bym go odebrał. I może wsadzę go do tego? Jest! Teraz ja wejdę. Jest! I teraz, <laughs> kurde, co za spierdzielona sprawa. Szalona to jest gra, szalona. Jest, mamy to. O nie! Zadźgał go! Mieczem, znaczy kosą jakąś, kurde. Mówiłem wam, że to jest CS. CS, kurde, nowy CS. Dobra, each time you successfully. O dobra, czyli musimy. Czyli mamy życie w ogóle. Na razie typek ma z nas bekę, bo... Kurde, no Maxwell powiedzmy, no nie ma największego bicepsa, nie jest najsilniejszy, nie ma największych jajeczek. Musimy mu dać coś, co zabije go. I ladies and gentlemen, użyjemy to, co dawnych czas, nasz ulubiony gadżet, the Rocket Launcher. Oh shit, ziom! O lu! Leci za nami, dobra, dobra, ustawiamy się. Fire! Shit, jeszcze ma HP! Co za kurde, ziomek. Przeżył potem? Nożem nas goni, ja cię kręcę. Dajesz! Ta gra jest szalona. O, trochę HP straciliśmy, ale było warto. Pokonaliśmy misję. Good work, Maxwell! Batman ma mówi. Dobra. Jest. Możemy teraz wybrać, ziomeczki, co będziemy robić. Teraz dostaniemy Co dostaniemy? Możliwość robienia, czego chcemy. Oto, ziomeczki, jest Gotham City. Nasze miejsce, gdzie będziemy eksplorować i robić misje. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej Scribblenautsów, jeśli się jaracie, że seria wróciła na kanał, lajkujcie ten odcinek, dobijmy do 10 tysięcy i ciśniemy z kolejnym. Ziomy, lecę do następnego odcinka. Siemaneczko, cześć!